Jak połączyć się ze swoją seksualnością, jak połączyć się ze swoją sensualną stroną, jak wykorzystać energię seksualną do tworzenia, do kreowania, nie tylko do współżycia i do rodzenia dzieci. Na tym filmiku przedstawię Ci moje sposoby, które pomogły mi zaakceptować moją seksualność, przestać się jej wstydzić i wykorzystywać ją w super fajny sposób, gdzie mogę wykorzystać całkowicie swój potencjał, szanując jednocześnie swoje ciało, swoją energię, swoją osobę. I przysięgam Ci, że podczas obejrzenia tego filmiku zmienisz podejście do energii seksualnej. Zostań do końca, bo na końcu przedstawię Ci coś super spicy. Jeżeli mnie jeszcze nie znasz, mam na imię Magdalena i na tym kanale rozmawiamy o wszystkim, co jest związane z rozwojem osobistym, duchowym, miłością do siebie, ze zdrowiem i wiele, wiele więcej. Więc zostań ze mną i przechodzimy do filmiku. Energia seksualna jest naszą energią mocy, jest naszą energią tworzenia. Dzięki energii seksualnej istniejemy. Dzięki energii seksualnej my, kobiety zwłaszcza, dajemy życie. My potrafimy kreować. My potrafimy łączyć się z naszą wyższą świadomością, jeżeli tylko odpowiednio traktujemy swoje ciało, traktujemy swoją energię z szacunkiem. Nie zapominajmy o tym, że pochodzimy z seksu, że tutaj nie ma się czego wstydzić. Temat seksu nie powinien być moim zdaniem tabu. Sama pamiętam, jako dziecko było mi wmówione, że kobieta nie powinna być seksualna, kobieta nie powinna być sensualna, kobieta nie powinna pokazywać swojego ciała, nie powinna lubić swojego ciała, nie powinna pokazywać się publicznie, tańcząc erotycznie czy w jakikolwiek sensualny sposób. Moim zdaniem seksualność i sensualność to są dwie różne sprawy i wszystko zależy od naszej intencji. Więc jeżeli Twoją intencją jest, że chcesz się połączyć ze swoim ciałem na głębszym poziomie, chcesz wykorzystywać swoją energię seksualną do tego, by czuć się ze sobą dobrze, by wyglądać dobrze, by cieszyć się swoją osobą na maksa, to jesteś we właściwym miejscu. Otwarta energia seksualna prowadzi nas do witalności, do bogactwa, do kreatywności i do udanego, świadomego życia. Wystarczy zmienić podejście, a jeżeli wiesz już coś na temat rozwoju duchowego, to doskonale wiesz, o czym mówię. Twoja energia jest zablokowana, to prawdopodobnie nie żyjesz swoim najwyższym potencjałem, prawdopodobnie żyjesz w wstydzie, w strachu, nie ufasz sobie, nie wiesz, kim jesteś, nie podążasz za swoimi celami, nie wiesz tak naprawdę, jakie są Twoje potrzeby, jakie są Twoje cele, więc pierwszym, najważniejszym podpunktem moim zdaniem jest popracowanie nad swoimi przekonaniami, popracowanie nad zrozumieniem, jakie są moje potrzeby, czego ja chcę od życia, czego ja chcę od partnerstwa, czego ja chcę od relacji, czego ja chcę od siebie, co mnie usatysfakcjonuje, co lubię, w jaki sposób e, uwielbiam żyć, w jaki sposób uwielbiam uprawiać seks, jak, co mnie satysfakcjonuje, czy ja mówię o swoich potrzebach, czy ja znam swoje potrzeby, czy mój partner wie o moich potrzebach, czy ja sama w ogóle wiem o swoich potrzebach, czy ja potrafię o nich mówić. Czy ja sama potrafię sobie sprawić przyjemność, nie tylko poprzez współżycie, ale ogólnie w życiu. Czy ja podążam za swoją pasją, czy ja podążam za swoimi marzeniami, czy ja robię coś, co ja lubię, czy ja robię coś, żeby połączyć się ze swoim ciałem? Odpowiedz sobie na te pytania i naprawdę pozwól sobie wejść głęboko w siebie i zastanowić się nad tym wszystkim. Żeby było Ci łatwiej, skup się najpierw na tym, czego nie lubisz, rozpisz sobie to, później skup się na tym, co lubisz i będziesz miała ten kontrast, dzięki czemu będziesz wiedziała, jak, jak to wszystko. Połącz się ze swoim ciałem, połącz się ze swoim łonem, ze swoim sercem. Najlepiej połóż, połóż jedną rękę na sercu, drugą rękę na łonie. Oddychaj głęboko i po prostu poczuj siebie, poczuj swoje istnienie, bądź tu i teraz i podziękuj sobie za to, że jesteś. Rób to naj-, tak często, jak potrafisz. Jeżeli jesteś cały czas w głowie, to ty nie łączysz się całkowicie ze swoją kobiecą energią, co powoduje, że jesteś w trybie go, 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 robić, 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 cały czas myślę, cały czas działam, cały czas jestem w męskiej energii, nie wiem tak naprawdę, czego chcę i nie przyzwalam sobie na przyjemność. Więc żeby wrócić do swojego ciała, najszybszym sposobem jest właśnie sposób oddech, zamknięcie oczu i poczucie swojego bicia serca, poczucie swojego, swojego łona i naprawdę skupienie się na tym, żeby energetycznie wejść w swoje ciało i być w nim. Bądź kreatywna, tak jak wspominałam wcześniej. Używaj swojej energii seksualnej do kreowania czegoś. Nie musisz <laughs> kreować dzieci, nie musisz tworzyć dzieci, nie, że dzieci, nie musisz cały czas uprawiać seksu, żeby e, twoja energia była pobudzona. Jeżeli masz ochotę się kochać, to to zrób. Tylko pamiętaj o tym, że jeżeli nie współżyjesz, a nie robisz nic, co sprawia, że jesteś w ruchu, co sprawia, że kreujesz, to twoja energia jest zablokowana, dlatego kreuj. Jeżeli nie chcesz z nikim współżyć, tak, na, tak jak na przykład ja w tej chwili jestem w celibacie, dlatego że postanowiłam sobie, że będę szanować swoje ciało i tylko i wyłącznie partner, który zasługuje na to, by dostać się do mojej kuci, to to dostanie. E, I jeżeli sam będzie pracował nad swoją energią i poza tym nie ma nawet takiej opcji. Więc i na przykład ja swoją energię seksualną wykorzystuję poprzez tworzenie filmików, poprzez intencjonalne wykorzystywanie tej energii, na przykład podczas gotowania, na przykład podczas zabawy, podczas rysowania, podczas treningu, dosłownie podczas wszystkiego, co tworzysz, możesz tam swoją energię wykorzystać. Ja również dużo tańczę i wtedy naprawdę wyrażam siebie, wtedy naprawdę wyrażam swoją energię seksualną i sensualną, wtedy łączę się ze swoim ciałem, wtedy czuję siebie i czuję się w tym seksualnym, sensualnym stanie, który powoduje, że naprawdę czuję się sobą, nie wstydzę się siebie, nie boję się siebie, nie boję się swojej mocy, czuję swoją moc i po prostu jestem. Rzecz to dotykaj się.
Dotykaj swoich włosów, dotykaj swojej twarzy, dotykaj swojej szyi, swojego ciała, swoich ramion. Nie mówię, że masz dotykać od razu swoich genitali czy swoich intymnych części, ale oczywiście możesz to zrobić. Ja na przykład się kompletnie tego nie wstydzę, uważam, że to jest naturalne i powinnyśmy poznać swoje ciało, powinnyśmy poznać, co sprawia nam przyjemność, żeby później przekazać też tą wiedzę partnerowi, by tworzyć wspólnie naprawdę mega współżycie i by otwarcie mówić o swoich potrzebach. Także polecam Ci naprawdę dotykać się bardzo powoli, skupić się na tym, kiedy to robisz i to wszystko, co robisz, robić naprawdę intencjonalnie, czesząc swoje włosy, robić to powoli, doceniać to, co robisz, doceniać swoje włosy, swoje paznokcie, swoje ręce, swoje ciało, cieszyć się tym, że jesteś kobietą i pozwalać sobie na odczuwanie przyjemności. Przyzwalaj sobie sama odczuwać przyjemność wtedy, kiedy dotykasz siebie, a będzie Ci dużo łatwiej zrobić to, kiedy będzie Ci dotyka, dotykał na przykład mężczyzna czy kobieta, w zależności od tego, jakiej jesteś y, seksualności. Y, I to naprawdę pomaga poznać nasze potrzeby, nasze ciało, to czego potrzebujemy i wejść, wejść w nasze ciało, po prostu być. To jest najpiękniejsze, co możesz sobie zaoferować. Bardzo ważne jest też moim zdaniem nauczenie się tego, by być ze sobą komfortowo nago. Więc jeżeli tylko masz możliwość, a jak nie, to ją stwórz, bądź nago, po prostu zacznij czuć się dobrze i komfortowo w swoim ciele. Zacznij patrzeć na siebie w lustrze, zacznij się komplementować, zacznij pracować również nad sobą, jeżeli nie czujesz się dobrze w swoim ciele, ale zrób to tylko i wyłącznie dla siebie i tak, żeby to było w zgodzie ze sobą, z tobą. Nie z tym, co mówi społeczeństwo, nie z tym, co mówi Instagram, polityka, religia, ktokolwiek. Z tobą. Wyglądaj tak, jak chcesz. Po to, żeby czuć się cudownie w swoim ciele, żeby czuć się cudownie w swojej skórze. Zasługujesz na to. A im częściej będziesz spędzać czas nago, tym bardziej przyzwyczaisz się do swojego ciała, do swojej nagości, do tego, jak się czujesz podczas tego, kiedy jesteś nago i dużo łatwiej będzie ci to później wydobywać podczas współżycia. I dużo lepiej będziesz się czuła również, kiedy będziesz miała ubrania na sobie, kiedy będziesz po prostu chodzić gdziekolwiek w ciągu dnia. Będziesz się czuć naprawdę komfortowo. Dbaj o siebie dla siebie. Rób to, co kochasz, to, co sprawia Ci przyjemność. Jeżeli lubisz nakładać maseczki, nakładaj maseczki. Jeżeli lubisz chodzić do kosmetyczki, chodź do kosmetyczki. Jeżeli lubisz kąpiele, kąp się w płatkach róż, gdzie, w czymkolwiek. Sprawiaj sobie przyjemność i przyzwalaj sobie na odczuwanie przyjemności, jakkolwiek ona dla Ciebie wygląda. Przyzwalaj sobie na zdrowe posiłki, na Na celebrowanie tego, co, co wkładasz w swoje ciało z szacunkiem, czym się otaczasz. Naprawdę to jest bardzo ważne, żebyś przyzwalała sobie na odczuwanie przyjemności i na rzeczy, które naprawdę sprawiają Ci przyjemność. Eksperymentuj z balsamami, z kadzidełkami, ze świeczkami, z olejkami. Wszystko, co może spowodować, że wejdziesz znów w swoje ciało, że zaczniesz odczuwać, zaczniesz wąchać, zaczniesz łączyć się ze swoimi zmysłami. To jest naprawdę cudowne i pozwala Ci odczuć swoje zmysły w sensualny sposób i być w swojej kobiecej energii, być w swojej energii przyjmowania, bo od tego tutaj jesteśmy my, kochane kobiety, żeby przyjmować, a nie tylko dawać. Przyjmowanie i dawanie musi być w balansie, a my po prostu będąc i wydobywając z siebie tą cudowną energię, naprawdę przyciągamy do siebie, przyciągamy do siebie bogactwo, przyciągamy do siebie miłość, przyciągamy do siebie wszystko, co jest najpiękniejsze i stworzone dla nas. Oddychaj. Oddech jest bardzo ważny, tak jak mówiłam, żeby wejść z powrotem do swojego ciała, żeby poczuć siebie, żeby poczuć swoje ciało, poczuć swoją energię. Oddech pozwala nam łączyć się z naszym wyższym ja, pozwala nam poczuć siebie na głębszym poziomie i świadomie żyć. Naprawdę z innym sensem, z innym nastawieniem do życia, do siebie, z innym odczuwaniem siebie, swojej energii, także oddychanie podczas medytacji jakiegokolwiek rodzaju, podczas spaceru, podczas tańca. Cały czas skupiaj się na tym, żeby oddychać, nie oddychać płytko, ale też głęboko i świadomie. Na początku może być trochę dziwnie, na początku możesz czuć się troszkę dizzy, ale to wszystko minie i naprawdę będzie Ci coraz łatwiej, jak na, będziesz się na tym skupiać. Za każdym razem, kiedy jesteś w swojej głowie, kiedy jesteś w stresującej sytuacji, powracaj do ciała, nie musisz reagować, możesz obserwować siebie. Wtedy, kiedy wejdziesz znowu w swoje ciało poprzez oddech, będziesz wiedziała, jak zareagować, co powiedzieć, może nie powiedzieć, może odejść, może coś zrobić. Słuchaj się swojego ciała, ono wie najlepiej. Ruch, ruch jest bardzo ważny, żeby odblokować swoją energię seksualną, żeby być cały czas połączoną ze swoim ciałem i naprawdę je kochać, szanować, lubić i w nim być. Także ruszaj się, czy to jest spacer, czy to jest pływanie, czy to jest trening intensywny, gimnastyka, joga, cokolwiek, taniec, tak jak w moim przypadku. Rób to najlepiej codziennie, najlepiej z rana i najlepiej wtedy, kiedy czujesz, że potrzebujesz wyrzucić z siebie emocje, kiedy czujesz, że potrzebujesz po prostu dać sobie na spust. To jest naprawdę cudowne. Wydawaj dźwięki, to jest coś, czego ja też się uczę. Śpiewaj, używaj różnych mantr, różnych słów, różnych afirmacji. Mów sobie o tym, że jesteś połączona ze swoją seksualną stroną, że jesteś piękna, że jesteś boginią, że jesteś cudowna, że jesteś kobietą wszechświata, że jesteś połączona ze swoim ciałem, że kochasz swoje ciało, celebruj to, wydawaj różne dźwięki, tak jak mówiłam, różne mantry na temat energii Shakti. To naprawdę pomoże Ci połączyć się ze swoją kobiecą energią, swoją sensualną i seksualną mocą. Spędzaj czas wśród natury. Natura jest mamą ziemią, nie bez powodu została nazwana mamą. Natura jest kreatywna, ona daje życie, ona powoduje, że my czujemy się cudownie, dlatego spędzaj czas wśród natury jak najlepiej, najwięcej potrafisz, najlepiej codziennie, chociaż dziesięć piętnaście minut i zobaczysz, jak bardzo nauczysz się łączyć ze swoim wyższym ja, nauczysz się być w swoim ciele, nauczysz się być tu i teraz, nauczysz się łączyć z tym, co jest w tobie najpiękniejsze. Otaczaj się kobietami, które chcą czegoś więcej od życia, które kreują wspaniałe rzeczy, które znają swoją moc, które znają swój potencjał, które wydobywają swój potencjał, które nie wstydzą się swojej seksualności ani swojej sensualności. Dzięki temu to też będziesz czuła się raźniej, będąc w takim towarzystwie. Pamiętaj o tym, że z takimi osobami, jakimi spędzamy czas, takimi osobami się stajemy, więc to jest też bardzo ważne, żeby te osoby wspierały Cię w tym, kim Ty jesteś, kim chcesz się stać i jaki jest Twój potencjał. Za pomocą intencji możesz osiągnąć wszystko, więc intencjonalnie podchodź do życia. Intencjonalnie i świadomie wykonuj różne ruchy w swoim życiu. Bądź świadoma swojego ciała, jego mocy, swojej osoby, bądź świadoma swoich słów, tego, że Ty kreujesz poprzez swoje słowa, poprzez swoje emocje i poprzez uczucia, które idą za Twoimi słowami. Więc intencjonalnie wykorzystuj swoją moc, bo to, czym się karmisz, tym się stajesz. Więc zwróć uwagę na to, co jesz, kim się otaczasz, z kim współżyjesz, w jakim środowisku jesteś. To jest wszystko bardzo ważne i ma wpływ na całą Twoją energetykę i na całe Twoje ciało. Pamiętaj o tym. Ostatni podpunkt, z którymi, który jest bardzo juicy i nie każda z Was może się z tym zgodzić, ale polecam Ci naprawdę self-pleasure, czyli nie lubię tego słowa, ale masturbację, a najlepiej po prostu sprawianie sobie samej przyjemności. Tak jak mówiłam, możesz jedynie dotykać swoich części ciała, które wydają Ci się naturalne. Moim zdaniem każda część ciała jest naturalna i każdą część ciała powinniśmy poznać, po to, żeby poznać swoje, swoje, swoje potrzeby, swoje możliwości, swoje, swoje ciało i czuć się w nim dobrze i swobodnie, bezwstydnie. Wiedzieć, czego chcemy i podchodzić do siebie z szacunkiem. Więc żeby poznać siebie i swoje potrzeby, naprawdę najlepiej zacząć od siebie. I jeżeli naprawdę nie chcesz z nikim współżyć na tą chwilę, jeżeli nie znalazłaś odpowiedniego partnera i naprawdę szanujesz siebie, albo Potrzebujesz sobie ulżyć w jakikolwiek sposób i potrzebujesz seksualnego kontaktu, naprawdę polecam Ci samej to zrobić i przygotować się do tego tak, jakbyś miała to zrobić z partnerem. Włączyć sobie wspaniałą muzykę, zapalić sobie świeczki, jak lubisz, przebrać się w coś pięknego, yy, perfumować się. Zrób to w taki sposób, żebyś się czuła jak najlepiej, naprawdę seksownie, naprawdę sensualnie, tak jak to odpowiada Tobie. Nie musi to być w taki sposób, jak oczekuje od Ciebie większość. Zastanów się, jak Ty tego potrzebujesz, jak Ty chcesz to zrobić i naprawdę wejdź w ten stan i spraw sobie przyjemność. Zobaczysz, jak bardzo poczujesz się połączona ze swoim ciałem, ze swoją mocą, jak nauczysz się siebie. Możesz wykorzystywać różne wibratory, różne naturalne yy, afrodyzjaki, yy, jajeczko joni. Jest bardzo, bardzo dużo sposobów na to i na pewno znajdziesz w internecie bardzo dużo informacji na ten temat. To Ci polecam. I polecam Ci naprawdę popracować nad tym wszystkim, bo to jest bardzo, bardzo ważne, żebyś była połączona ze swoim ciałem, żebyś była połączona ze swoją mocą i przestała się jej bać i jej wstydzić, bo nasze ciało, nasza seksualność jest naturalna i możemy ją naprawdę wykorzystać, wykorzystać w pozytywny sposób do kreowania magicznych rzeczy i do wydobycia swojej prawdziwej mocy, do wydobycia swojej prawdziwej siebie. Pamiętaj, żeby to zrobić dla siebie. Jesteś sama. Każda z nas przez to musiała przejść. Nie ma się czego wstydzić. Będziesz oceniana przez inne kobiety, będziesz zwracała uwagę mężczyzn na siebie, ale to nie o to chodzi. Ty to robisz dla siebie i to jest najważniejsze. Pamiętaj, jaka jest twoja intencja i tym się kieruj. Ściskam Cię mocno.